Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą kotlety. Kotlety, które kupiłem w markecie, już pokrojone. Zobaczcie, to jest trochę schabu, trochę karkówki. Takie fajne medaliony. I z tego dzisiaj wyczaruję obiad. Kupiłem również pieczarki. Miałem 3 cebule, to znalazłem w domu. Do tego trochę bulionu, śmietany i ryż. I obiad gotowy. A więc do dzieła. Najpierw musimy podsmażyć mięso. Będziemy używali jednej patelni do wszystkiego oprócz ryżu. Na patelnię wlewam trochę oleju. Mięso delikatnie przyprawię solą i pieprzem. Utworzy nam się taka, wiecie, chrupiąca skorupka na tym. To można byłoby to nazwać takim wieprzowym stekiem. I posypię delikatnie czerwoną papryką. To jest słodka czerwona papryka. I z drugiej strony robimy to samo. Mięso przyprawione, tłuszcz rozgrzany, więc smażymy. Jeszcze wklepnę. Zbiorę jak najwięcej przypraw z deski, dobra. Kotlety będę smażył 6-7 minut z każdej strony. One muszą się fajnie zrumienić. Później je zdejmiemy z patelni i będziemy działać dalej. Kotlety niech się smażą, a ja w tym czasie pokroję pieczarki, cebulę i posiekam drobniutko czosnek. Pieczarek nie kroimy zbyt cienko. Je trzeba ugryźć, je trzeba czuć w sosie. Nie robimy żadnej memły. Aha, tu mam miseczkę, dobra. To jest naprawdę bardzo prosty i bardzo szybki i naprawdę smaczny przepis.
Pieczarki pokrojone, teraz pokroję cebulę. Cebulę będę kroił w półplasterki. Musimy zajrzeć do mięsa. Pięknie się zrumieniło, spójrzcie tylko. Mięso odwrócone, więc ja sobie posiekam teraz czosnek. No to mamy praktycznie wszystko do naszego mięsa przygotowane. Pieczarki pokrojone, cebula pokrojona, czosnek posiekany, więc czekamy jeszcze chwilę na mięso. Usmażone kotlety wykładam na talerz. Pamiętajmy, żeby za długo ich też nie trzymać na patelni, bo zrobią się po prostu twarde. A jeszcze później będą one dusiły się przez chwilę w sosie. I w miejsce kotletów wrzucamy pieczarki. Możemy dodać troszkę masła. Już to za dużo. Zwiększyłem trochę płomień, bo pieczarki musimy smażyć na dużym ogniu. Niczym nie przyprawiam. Później one wylądują w sosie, ale są pełne smaku z tego, co zostało na patelni i z tego, że się tak fajnie zrumienią. Usmażone pieczarki przekładam do miseczki. Zobaczcie, jakie są złociste. O, jak pachnie obłędnie. W miejsce pieczarek ląduje cebula. Czosnek dodam za chwileczkę, jak już cebula będzie zeszklona. Dodaję trochę masła.
Będę smażył około 10 minut. Do cebuli wsypię trochę suszonego tymianku. Niech nabiera mocy. Pieprzu. Oczywiście świeżo roztartego w moździerzu i troszkę soli, ale nie za dużo. Do podsmażonej cebuli dodaję teraz czosnek. Podsmażał będę bardzo króciutko, nie wiem, około minuty. Chodzi o to, żeby czosnek nie zaczął nam się palić. Przekładam do miseczki, a w miejsce cebuli dodaję trochę masła i łyżkę mąki pszennej. I mąkę podsmażam na bardzo małym ogniu, zbierając wszystkie smaki z patelni. Wlewam trochę bulionu lub rosołu, lub wody, cokolwiek mamy. I musimy dokładnie rozprowadzić podsmażoną mąkę. Jak już bulion z mąką się połączą, zrobi się taka zawiesina, możemy dolać śmietankę. Cały czas mieszając. Pamiętajmy, że takie sosy na mące gęstnieją w momencie, jak zaczynają wrzeć. Wcześniej nic się z tym nie będzie działo. Możemy wrzucić z powrotem cebulę, pieczarki i za chwilę wciśniemy w to wszystko mięso. Spójrzcie tylko, jaki się fajny sos zrobił. Jest taki kremowy, aromatyczny. Wkładam mięso.
I wszystko razem jeszcze potrzymam na ogniu około 15 minut i gotowe. Na małym ogniu oczywiście. Sos jest gotowy. Na górę jeszcze posypię trochę zieloną natką pietruszki, oczywiście posiekaną. Pięknie, apetycznie się prezentuje taki, jakbym to nazwał, wieprzowym stekiem w sosie pieczarkowo-cebulowym. I na górę sos. Sos jest gęsty, kremowy. Spójrzcie tylko. Pełen smaku i aromatu. I voilà, próbujemy. Ale jazda. Spójrzcie tylko. Mięso jest idealnie soczyste, mięciutkie. A sos? Wow. Uwielbiam takie. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. A ja mam właśnie taki idealny obiadzik. Po prostu jest przepyszny.